Dobra. Wiem, że to nie było cięcie, ale przerwało mi się nagrywanie niechcący. Dlatego to będzie taki jakby drugi odcinek tego. Jeszcze coś. Dolejcie wodę do miski i tam dużo płynu. Jeszcze sobie tak podciągnijcie tą skarpetę jednak, żeby taki dziubek był, o. I jak namoczycie, to robią się wam takie na przykład bańki. Takie duże. Spróbuję. O! Nie wiem, czy widzicie, ale teraz tutaj była bańka przed chwilą. O! Kurde, dotknąłem bańki. O, teraz mi się dwie stworzyły nawet. Widzicie? Bańki dwie. Dlaczego? Ja teraz będę wysoko. Takie bańki miałoby to inny efekt. O, coś takiego na przykład. O, wynalazłem coś. Wsadzasz? Troszeczkę przybliżę. Wsadzasz to do tej wody i dmuchasz.
O. Takie coś naprawdę jest fajne. Miałem przez tę dziurkę. Dużo, dużo piany jest na stole. Musiał potem tego sprzątać. Mój kotek też niech będzie w YouTube. Kot, siema. Siema kot. Siema kot. Stopisz. Spokojnie, spokojnie. Kotek. Stopisz pierwszy raz po takim czymś. Uuu.
Dotknął.
No dobra. Potem jakimś wygłupiłem się z kotem troszeczkę. Dotknął pierwszy raz kot piany. Fajnie. Dobra, bez zbędnego gadania, ja już kończę odcinek. Jak wam się spodobał, pamiętajcie, każda subskrypcja, like, komentarz. Dobra. Dobra, to już na tyle w odcinku. Do zobaczenia. Cześć!